Cześć, z tej strony Grzana, witam Was na kanale Fan Quad. Każdy z nas prędzej czy później planuje sprzedać swojego quada bądź crossa i jest to normalne, że chcemy wymienić sprzęt na nowszy, lepszy, szybszy bądź innego typu. Jednak wtedy, kiedy wystawiamy takie maszyny na portale ogłoszeniowe, jesteśmy w sposób szczególny narażeni na atak złodzieja. Ja tutaj przedstawię Wam kilka takich punktów, które ja zawsze stosuję przy sprzedaży swoich quadów, a które wypracowałem w ciągu ostatnich kilkunastu lat eksploatacji właśnie quadów czy crossów. Jak będę przedstawiał te punkty, również będę Wam opowiadał, co niestety czasami spotkało bezpośrednio moich kolegów lub moich znajomych przy sprzedaży właśnie tych maszyn. Tak więc zaczynamy, zapraszam do oglądania. Zdjęcia oraz lokalizacja. Oczywiste jest to, że jeżeli chcemy dodać takie ogłoszenie na portalu internetowym, aukcyjnym, musimy wykonać zdjęcia. I tutaj zazwyczaj popełniany jest już pierwszy błąd, czyli zdjęcia są robione przed garażem, koło domu, na podwórku posesji, gdzie dany sprzęt jest trzymany, co daje właśnie możliwość już zlokalizowania wstępnie takiego quada lub crossa. Zdjęcia należy wykonywać na CPN-ach, na parkingach nawet marketów. Jeżeli mieszkamy w dużym mieście, no to oczywiście łatwiej znajdziemy taki parking. Jeżeli mieszkamy na wsi, no warto się przejechać do sąsiedniego miasteczka, tam gdzieś w jakimś miejscu zrobić fajne zdjęcia, bądź nawet podjechać na jakiś parking leśny. W każdym bądź razie udać się w takie miejsce, gdzie nie będzie możliwości zlokalizowania naszej posesji, gdzie taki quad jest trzymany bądź cross. Kolejną rzeczą jest podanie lokalizacji, czyli miejscowości z danej, gdzie sprzęt jest sprzedawany. No i tak, to należałoby rozgraniczyć, bo jeżeli mieszkamy w dużym mieście lub średnim mieście, no to taką miejscowość można podać. Jeżeli natomiast mieszkamy w małym miasteczku bądź wsi, warto tutaj właśnie jest podać najbliższe, większe miasto, które tam jest w odległości kilku, kilkunastu kilometrów od miejsca naszego zamieszkania, tak aby tutaj zupełnie była, no a tak aby nie można było namierzyć właśnie tej naszej miejscowości. I tutaj podam Wam taki ciekawy przykład, który w pewien sposób dał mi do myślenia, kiedy kilka lat temu szukałem Renegade'a bądź Outlandera do kupienia. Wracałem wtedy z oględzin jednego quada. Zadzwoniłem, bo chciałem jeszcze obejrzeć jednego Renegade'a, jednak tam cena była dosyć wysoka. Powiedziałem właścicielowi, ile mam gotówki przy sobie, nie przystał na tą ofertę. Tak więc odpuściłem sobie oględziny tego pojazdu. Po jakimś tygodniu dostałem telefon zwrotny z nieznanego numeru z pytaniem, czy dzwoniłem zapytać się o quada. No, powiedziałem, że tak, ale nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi oczywiście.
Z tego względu, że już dzwoniłem po wielu ogłoszeniach, tak więc tutaj musiał podać mi jakiekolwiek szczegóły, jaki to jest quad, o co w ogóle, że tak powiem, się wypytywałem, czy tam na jakąś cenę byliśmy może umówieni, czy może byłem go oglądać. Okazało się, że tutaj właściciel powiedział, że jest już nieważne, po prostu z mojego toku rozmowy wiedział, że nie wiem zupełnie, o co chodzi. Rozłączył się. No i tego samego dnia właśnie na takim znanym portalu ogłoszeniowym okazało się, że ten quad został skradziony. Co ciekawe, nikt tego quada nie oglądał. Tak więc co zrobiłem? No zobaczyłem, jakie są zrobione zdjęcia, sprawdziłem lokalizację. W dzisiejszych czasach nie jest to trudne, wszystko można wygooglować. Oczywiście włączyłem Google Mapsa, no i się okazało, że bez problemu w ciągu kilku minut znalazłem posesję, gdzie ten dany quad był trzymany, no i najprawdopodobniej w ogóle miejsce, gdzie on był garażowany. Tak więc w ten sposób właśnie tutaj myślę, że posłużyli się złodzieje w prosty, bezczelny sposób, sprawdzili taką lokalizację, no i wiedzieli już po prostu, po co idą. Tak więc ta sytuacja dała mi naprawdę wiele do myślenia i tutaj ja zawsze sprzedając swoje maszyny stosuję takie kroki, że robię zdjęcia właśnie na jakimś postronnym parkingu marketowym bądź parkingu leśnym, a lokalizację podaję najbliższe miasto, jakie jest obok mojej niezbyt wielkiej miejscowości. Adres. Prędzej czy później, po zamieszczeniu takiego ogłoszenia zadzwoni do nas osoba chętna, która jest zainteresowana naszym quadem bądź crossem, która chce przyjechać na oględziny. No i oczywiście należy tutaj wybrać miejsce spotkania. Oczywiście nie należy tutaj, pamiętajcie, podawać swojego miejsca zamieszkania bądź miejsca, gdzie taki quad lub cross jest trzymany. Najlepiej w takim momencie umówić się w miejscu publicznym. To może być CPN bądź parking marketu. Takie miejsca nie dość, że są publiczne, to do tego jeszcze często dobrze okamerowane, posiadają dobry monitoring. Te miejsca nie zdradzają naszej lokalizacji, a jeżeli taka osoba nie chce jednak kupić naszego sprzętu, można się oddalić, oczywiście nie od razu w kierunku naszego domu, tylko zrobić jakieś większe kółko, tak aby również powrotem nie zdradzić kierunek lokalizacji, gdzie my mieszkamy, gdzie ten sprzęt jest trzymany. No tutaj opowiedziałbym Wam dosyć taką przykrą historię, która spotkała niestety mojego kolegę. Kilka lat temu sprzedawał motocykl crossowy. No oczywiście potencjalnemu kupującemu podał swój adres zamieszkania, również tam ten adres, gdzie był ten motocykl trzymany.
Osoba przyjechała do domu, weszła do garażu, obejrzała wszystko, jak wygląda całe podwórko, zabezpieczenie, gdzie motocykl jest trzymany. Tej samej nocy ten motocykl został skradziony oraz jeszcze drugi, który stał również w tym samym garażu. Tak więc i można powiedzieć, że jednego wieczoru zostały skradzione niestety dwa motocykle crossowe. No i tutaj taka właśnie lekcja, można powiedzieć, człowiek z tego wnioski wyciągnął, ponieważ tej sytuacji można było uniknąć, po prostu umawiając się w innym miejscu niż miejsce swoje zamieszkania. Tutaj nawet w miarę dobre zabezpieczenia typu płot, brama garażowa nie pomogły, bez problemu złodzieje weszli i wyciągnęli co chcieli.
Metoda na przelew. Myślę, że tutaj już jest trochę mniej popularna ta metoda wyłudzania quadów czy motocykli, jednak dalej stosowana, tylko tyle, że w mniejszej skali. Opis cały, jak to wygląda. Osoba teoretycznie zainteresowana kupnem danego sprzętu dzwoni do nas po krótkiej rozmowie telefonicznej, prosi o numer konta, mówi, że jest zdecydowana, aby nasz pojazd zakupić. Po chwili twierdzi, że przelew został zrealizowany, wysyła nam potwierdzenie takiego przelewu i prosi, abyśmy quada czy motocykl wydali w miarę szybko, można powiedzieć za godzinę lub dwie, ponieważ zupełnym przypadkiem jakaś tam znajomy bądź czy transport po prostu był w naszym rejonie i za dobre pieniądze ktoś mu ten pojazd dostarczył. I tutaj musimy być bardzo czujni oczywiście. Nigdy takiego sprzętu nie wydajemy, dopóki nie dostaniemy kwoty, dopóki kwota nie będzie zaksięgowana na naszym koncie. Jeżeli mamy pieniądze na koncie, możemy nimi dowolnie dysponować, tylko i wyłącznie wtedy możemy taki sprzęt wydać. Choć tak naprawdę myślę, że jest to bardzo rzadko spotykane, aby osoba zainteresowana kupnem nie przyjechała w ogóle nawet zobaczyć tak naprawdę, co kupuje. No to jest, bym powiedział, wręcz nierealne, aczkolwiek no, mogą takie sytuacje się również zdarzyć, nie wykluczam tego. Tutaj opowiem taką krótką historię, gdzie mój znajomy właśnie sprzedał w ten sposób motocykl i wydał go właśnie na potwierdzenie zrealizowania przelewu. Też tam była presja. Z jednej strony ja też rozumiem osobę sprzedającą, no bo można powiedzieć, jest to idealna transakcja. Nikt nie przyjeżdża, nie marudzi, nie ogląda, nie zrzędzi. Po prostu dostajesz pieniądze na koncie, oddajesz motocykl czy quada i problem z głowy. Aczkolwiek to był motocykl enduro, wtedy w miarę nowy KTM, no i niestety został on właśnie w ten sposób skradziony. Śledztwo oczywiście po czasie umorzono, ani motocykla, ani pieniędzy, nic nie udało się odzyskać. Tak więc słuchajcie, tutaj naprawdę trzeba być w takim przypadku bardzo czujnym.
Spotkanie i oględziny maszyny. Oczywiście prędzej czy później jest to naturalne, że ktoś będzie chciał się spotkać, zobaczyć, jak dany sprzęt wygląda przed zakupem, przetestować go. Nie ma w tym nic dziwnego, jednak w tym momencie również należy zachować kilka środków ostrożności. Pierwszą rzeczą oczywiście spotykamy się w miejscu publicznym, CPN bądź marketowy parking. Jeżeli quada lub motocykl przywieźliśmy na przyczepce, nie ściągamy go od razu, niech on sobie tam stoi, tam jest w 100% bezpieczny. Jeżeli przyjechaliśmy na kołach, parkujemy tak, że danym sprzętem jest trudno wyjechać, trzeba gdzieś na kilka razy wymanewrować, ale oczywiście po zaparkowaniu wyciągamy kluczyk ze stacyjki, trzymamy go w kieszeni. W ten sposób osoba chętna kupująca, która chciałaby kupić nasz sprzęt, no może go sobie w 100% obejrzeć bezproblemowo, z każdej strony, wszystko, że tak powiem, posprawdzać. No i po takiej wstępnym sprawdzeniu następuje tutaj prośba o odpalenie silnika. Jeżeli quad jest na przyczepce, no to oczywiście taki silnik można bezproblemowo odpalić, on tam będzie przypięty pasami, bezpieczny. Natomiast jeżeli on stoi w miejscu parkingowym, może nie takim do końca bezpiecznym, no to tutaj już, że tak powiem, przeszedłbym w kolejny dział, czyli jazdy próbnej, ponieważ jeżeli quad czy maszyna stoi w miejscu, z którego łatwo jest wyjechać, odpalenie silnika można połączyć tutaj właśnie z jazdą testową. Z tego względu, że już po odpaleniu takiego motoru można łatwo na niego wskoczyć, można powiedzieć, wjechać w siną dal. Jeżeli chodzi o jazdę testową, ja zawsze stosuję tutaj umowę wydania pojazdu na czas jazdy próbnej. Na takiej umowie zawarte są dane pojazdu, dane właściciela pojazdu, dane osoby, która będzie daną maszyną, danym pojazdem jechała. Warto również, czy można również do tego porobić zdjęcia jeszcze. Oczywiście wszystko w umowie jest zawarte. I oczywiście pobieram na ten czas opłatę w wysokości wartości pojazdu, tak jest najbezpieczniej. Dzięki temu wyklucza to osoby takie, które przyjeżdżają bez pieniędzy tylko po to, aby pojeździć sobie quadem, ponieważ jeszcze do końca nie wiedzą sami, co chcą kupić. No i osoby potencjalne, które jakieś tam miałyby ewentualnie złe zamiary i chciałyby go ukraść. Tak więc moim zdaniem jest to tak naprawdę najlepsze zabezpieczenie, jeżeli chodzi o jazdę próbną. Ja na czas jazdy próbnej biorę tą pełną kwotę umówioną za pojazd, a osoba chętna kupująca może już tak wydanym pojazdem po podpisaniu takiej umowy jeździć sobie tak naprawdę ile chce. Żadnych ograniczeń czasowych nigdy ja nie robię. Po odbytej jeździe próbnej następuje zwrot tych pieniędzy i podpisana Oczywiście są później podpisy, że jazda próbna została zakończona i tutaj nic nie uległo żadnemu uszkodzeniu. Należy też pamiętać, że mogą się zdarzyć różne sytuacje, ktoś może nawet przez przypadek w coś uderzyć, uszkodzić tam znacznie oczywiście tego quada. Dzięki temu, że my mamy to zabezpieczenie finansowe, możemy w jakiś sposób później łatwiej się dogadać odnośnie naprawy nawet samej maszyny. Tak więc tutaj bym powiedział, że warto stosować taką umowę. Pod opisem filmu znajdziecie link do ściągnięcia sobie takiej umowy. No i myślę, że warto to zawsze mieć. Jeżeli chodzi jeszcze o jazdę próbną, ja stosuję tutaj dodatkowo również zabezpieczenie w postaci GPS-u. Bardzo prosta sprawa. Jest to drugi telefon komórkowy, który jest w pełni naładowany z kartą SIM, z zainstalowaną aplikacją śledzenia, gdzie ja na telefonie widzę na żywo, gdzie taki quad się porusza. Gdyby ewentualnie coś poszło nie tak, gdzieś w jakiś moment mi przegapił, a ktoś by chciał takim sprzętem mnie objechać, no to jeszcze zawsze jest śledzony przez dość długi czas, mógłbym za nim podążać bez większego problemu. Tak więc tutaj też warto się dodatkowo jeszcze, że tak powiem, zabezpieczyć. I to są już wszystkie wskazówki, jakie miałem dla Was, aby Wam przekazać w trakcie sprzedaży sprzętu, jakie kroki bezpieczeństwa należy zachować. Jest to zbiór, można powiedzieć, taki mój, patrząc pod względem wszystkich lat, jakich zajmuję się szeroko pojętą motoryzacją, quadami czy crossami, zbiór po prostu doświadczeń również moich kolegów, którzy niestety czasami mieli pecha i gdzieś padli ofiarą jakiegoś oszusta. Tak więc pamiętajcie, pilnujcie się tutaj, aby Was to nie przytrafiło. Życzę Wam również wielu udanych transakcji sprzedażowych. Jak dotrwałeś do końca filmu, zostaw łapkę w górę. Nowym, jak i starym subskrybentom bardzo dziękuję. Jest moc, cały czas ta liczba rośnie. Tak więc jest motywacja, aby rzeczywiście te vlogi tematyczne robić dalej. Jeżeli natomiast jeszcze nie masz subskrypcji, zasubskrybuj mój kanał, będziesz na bieżąco z nowymi filmami. Tak więc dzięki bardzo, na razie, cześć, do zobaczenia.